Dzień dobry kochani, tutaj Aleksandra Muza. Staram się inspirować ludzi, by otworzyli swoje głowy i swoje serca na pozytywne zmiany. I dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o moim doświadczeniu z Camino de Santiago de Compostela. Tak, tak, Muza też chodzi pieszo i doświadcza tego typu przeżyć i przygód. Moja przygoda z Camino zaczęła się dość tak, że tak powiem, niewinnie. Rok temu miałam taką koncepcję, aby wybrać się na Camino de Santiago de Compostela, ponieważ jakoś tak ten temat za mną chodził, nie ze względów jakichś religijnych czy, czy jakichkolwiek tam innych, po prostu temat do mnie przychodził jakby co chwilę. Ale to jakoś wszystko się rozmyło i mniej więcej trzy czy cztery tygodnie temu postanowiłam rozstać się z moim pracodawcą. No i pojawiła się jakaś wolna przestrzeń czasowa na to, żeby coś zrobić. No i w międzyczasie, myślę, że w ciągu tygodnia przyszło do mnie około pięciu osób, które zaczęły mówić o Camino. Camino, Camino, byłam na Camino, idę na Camino, Camino jest super, w ogóle tak wiecie, z sufitu <laughs> zaczęło opowiadać o tym Camino, nie? Mówię, okej, coś jest na rzeczy, tak? Wszyscy przychodzą i tak po prostu zaczynają mi opowiadać o tym Camino. Mówię, super, jest trochę czasu, wolnej przestrzeni, mówię, Camino mnie wzywa. W takim razie spontan, e, spakowałam plecak i wyruszyłam. Moja przyjaciółka, która jest takim moim sumieniem, zawsze tak robi puk, puk, sprawdzam, mówi do mnie: Aleksandra, po co ty tam jedziesz? Po jaką cholerę w ogóle? Nie wiem, uciekasz przed czymś, szukasz czegoś, co cię tam woła, serce czy rozum? No i tak sobie posiedziałam z tym tematem i mówię, wiesz co? Nie mam pojęcia, nie mam absolutnie zielonego pojęcia, po co ja tam jadę. Jadę tam z intuicji. Czuję, że, że coś mnie tam woła, coś mnie wzywa, mam tam pojechać, jest wolna przestrzeń czasowa, jestem bliżej teraz, w sensie Portugalii, tak? Więc mówię, mam bezpośrednie loty, może tak ma być. Jak zrobiłam, tak powiedziałam. Jak powiedziałam, tak zrobiłam. <laughs> A mianowicie spakowałam plecak. Plecak był mniej więcej tak trzydzieści na dwadzieścia, czyli taki podręczny. Mm.
I tak jak wszyscy mówili, musisz mieć wygodne buty, musisz mieć specjalną saszetkę na kosmetyki, musisz mieć specjalne to i tamto i wszystko musisz mieć specjalne. Tak, Aleksandra spakowała podręczny plecaczek i w samolot i lecimy do Portugalii. Nie miałam jakiejś konkretnej intencji, absolutnie, na, na tą całą podróż. Miałam koncepcję z Porto do Santiago, przy czym moim założeniem w ogóle nie był, celem nie było samo, samo Santiago, celem była droga. Żeby doświadczyć tego yy, i, i zobaczyć, o co tam w ogóle chodzi, nie? Co mnie tam w ogóle wzywa do tego Camino. E, wszyscy się w ogóle dziwili, jak ja się zapakowałam, w ogóle wzięłam trampki, takie wiecie, trampki Mustanga e, i jakieś takie sandałki eko i po prostu sobie wyruszyłam w swoim tempie, swoimi ścieżkami, sama, przy czym wszyscy mówią, Boże, sama, jak ty możesz, nie? E, natomiast powiem Wam tak, jest mnóstwo ludzi na Camino, którzy idą sami. E, są starsze osoby, e, starsze panie, starsi panowie. E, najstarsza osoba, jaką spotkałam, miała około osiemdziesięciu lat. Była to kobieta z R P A, kochani. R P A przyleciała, a my z Europy mamy tak bliziutko i, i się tam e, nie udajemy w tamtym kierunku. Także polecam to wszystkim, doświadczyć tego. Dobrze, no ale do Camino. E, jakby moja intencja była taka, nie bukuję żadnych, e, żadnych noclegów, idę sobie intuicyjnie, wszystko, wszystko jest, że tak powiem, już załatwione. <laughs> Jestem zaopiekowana. E, także idę, gdzie dojdę, tam dojdę, tam będzie dla mnie nocleg, na pewno. Tak? Więc sobie wyruszałam, nie wiem, około tam godziny siódmej, czy, czy nawet ósmej, spokojnie, kawka, według jakiejś tam trasy, wzdłuż wybrzeża, bo kocham morze i ocean, więc szłam sobie wzdłuż plaży, tak żeby widzieć zawsze ten ocean z jednej strony. Um, no i tak, i sobie szłam jakimiś swoimi ścieżkami, nie zawsze tymi, które były na, na mapie. E, wybierałam sobie jakoś tam gdzieś intuicyjnie, e, w Google'u, tak, ścieżki, żeby, żeby zawsze gdzieś tam, że tak powiem, mieć ten ocean e, z jednej strony w zasięgu wzroku. No i tak sobie wędrowałam pierwszego dnia. No, wędrówka jak wędrówka, prawda? Idzie się na pieszo. Wędrowałam sobie drugiego dnia, no i tak sobie rozmyślam, co ja tutaj robię, what the fuck. <laughs> W ogóle po co mi to wszystko?
No dobra, idę sobie dalej. Przy czym muszę powiedzieć, że przepiękne widoki, urocze. Ja kocham w ogóle ocean i morze, więc um, dla samych widoków było warto, po prostu było warto ten ocean mieć z tej jednej strony. Um, fale non-stop, surferzy, super przystojne chłopaki i zgrabne kobiety. Także dla samych widoków polecam wybrać się tą ścieżką, czy tak, tą ścieżką, tą trasą, tak? Um, no i tak sobie wędruję, wędruję dalej. No i trzeciego dnia zaczęłam doświadczyć jakiegoś objawienia w ogóle, o co chodzi w tym Camino. E, jakby jeszcze nie zdradzę, o co chodziło w moim Camino, tak? Bo każdy ma swój jakby cel, który ma do odkrycia na tym Camino. Niektóre osoby idą, żeby zaliczyć kolejną trasę, bo tych tras Camino jest oczywiście pełno. Niektóre osoby idą w celach jakichś duchowych, religijnych, a ja po prostu poszłam, żeby chyba pogadać ze swoją intuicją. I żeby się z nią wreszcie dogadać, tudzież żeby jej zaufać. No i tak sobie szłam mniej więcej pięć dni i piątego dnia zabukowałam sobie tak jakoś intuicyjnie nocleg, jeden, jedyny nocleg, który zabukowałam w schronisku online wcześniej, w jakiejś tam miejscowości, mniejsza o to jakiej. No i tak mówię, ok, ten nocleg będzie trochę bliżej plaży, bo w tym miasteczku były trzy schroniska, więc mówię, wybieram to. Mówię, bliżej, bliżej oceanu, będę miała bliżej na plażę. No i słuchajcie, tak idę sobie po tej plaży do tego miasteczka, gdzie miałam zabukowany ten nocleg i tak patrzę w oddali, wow, jaka góra, super jakiś taki kościół na tej górze, po prostu widok niesamowity, przepiękny, nie? I tak sobie idę coraz <laughs> bliżej tej miejscowości i tak sobie kojarzę ten kościół w tej oddali, że on był na tym zdjęciu, gdzie mój nocleg, nie? I tak mówię, cholera, to jest chyba moje schronisko, po prostu na górze, na końcu świata, gdzieś na samej górze, olbrzymi kościół, a przy nim właśnie to schronisko, przypominam sobie, że było obok. I mówię, o kurde, ja muszę na tą górę się wdrapać. Przy czym zaznaczam, że nie jestem fanką gór i wspinania i chodzenia po górach. Uwielbiam wędrować i spacerować, ale góry niekoniecznie. I mówię, o cholera, to jest mój nocleg, nie? Ale wtopa. Gdybym nie zabukowała tego noclegu wcześniej online, to bym tam absolutnie ee, nie weszła. No więc mówię, dobra, coś tutaj zadziałało, tak ma być, wchodzę na tą górę, nie?
No i e, ostatecznie na tej górze zakończyłam jakby moją wędrówkę e, Camino, więc nie dotarłam do Santiago. Natomiast powiem Wam, czego doświadczyłam e, i jakie było moje odkrycie całej te, całego tego procesu jakby Camino, który się tam odbywa um, i czym to dla mnie było. A mianowicie e, fenomen Camino di Santiago de, de Santiago de Compostela dla mnie, dla, w moim doświadczeniu polegał na tym, że po pierwsze zaufać intuicji, podążać za tą intuicją. Mm, I Camino to jest taki proces, który pokazał mi jakby całe moje życie w takiej malutkiej pigułce, nie? Bo Camino pokazuje e, troszeczkę naszą osobowość, na czym się skupiamy w trakcie podróży, dlaczego tam jestem, z kim tam jestem, jak sobie radzę, jak jestem przygotowany, przygotowana, co zabrałam, co zabieram, czyli ta, to jest taka metafora życia, co zabieram do swojego życia, co mi wystarcza w moim życiu, jak spędzam to swoje życie, czy mam czas na rozkoszowanie się chwilą, na oglądanie kwiatów, na porozmawianie z ludźmi, czy mam tylko ten cel i jestem skupiona na tym celu i pędzę, nie widząc tego, co, co mija obok mnie. Kto się do mnie odezwał w trakcie tej podróży, mimo już mówiłam, że będę gdzieś tam starała się być offline, żeby się skupić na tym procesie, no to gdzieś tam z racji tego, że miałam mapę online, no to, to ten telefon gdzieś tam pozostał jednak online. E, jakich słów do mnie ludzie używają w trakcie tej podróży? Jakie komunikaty się pojawiają z ich strony? Kto się w ogóle odezwał? Um, jakie przesłanie w tej swojej wiadomości wysłał, tak? Czy to była pozytywna wiadomość, czy negatywna? Um, jakich ludzi w ogóle spotykam na mojej trasie? Wyobraźcie sobie, że wszyscy Portugalczycy, których spotkałam, oni tak nie za bardzo po angielsku się komunikują, ale byli cudownie, to, to byli cudowni ludzie, mili, pomocni, rękami, nogami, trochę tam po hiszpańsku z nimi próbowałam się komunikować. Na wszelkie możliwe sposoby starali się pomóc. I, i, i jakkolwiek była, jakakolwiek potrzeba pomocy była, to, to tak starali się po prostu pomóc. Um, także tak, to, to, to jest taki proces, który pokazuje nam jakby całe nasze życie. Czy ja jestem w dobrym miejscu, w dobrym momencie, czy uciekłam przed czymś do tego, do tego Camino, do tej Portugalii. Um, czy chcę wracać do domu w ogóle, kto na mnie czeka? E, czy jak sobie pomyślę o tych ludziach, którzy na mnie czekają, to e, czy uśmiecha mi się twarz, tak? E, czy praca, która na mnie czeka, jest dla mnie czymś, co powoduje, że tak, chcę tam wrócić, to mnie nakręca. Miejsce, w którym się znajduję, czy jest super, tak? Więc to jest wszystko taka, taka metafora i przenośnia. To Camino to jest po prostu niesamowity proces, który nam pokazuje, gdzie jestem w moim życiu, jak wygląda moje życie. No mówię, czy zauważam to, co się wydarza w tym życiu, czy jestem uważna w ogóle na to, co się pojawia, na komunikaty, które dostaję z tej przestrzeni, która jest, że tak powiem, nazwana tym naszym życiem. No i przede wszystkim, jak ja się czuję w tym procesie, jak ja się czuję w tym całym procesie zwanym życiem i co jest moim celem. Czy celem jest Santiago, czy celem jest sama droga, doświadczenie tej drogi. No i jakie moje wnioski, takie ostateczne? Wszystko jest zajebiście. Po prostu wszystko jest zajebiście. Wszechświat jest zajebisty, ja jestem zajebista, miejsce jest zajebiste, jest super. Um, nic bym na Camino nie zmieniła. Wzięłam to, co mi było potrzebne. Mam to w moim życiu, co jest mi potrzebne. Niczego mi nie brakuje. Jestem szczęśliwa. Podążam swoją drogą. Mam zaufanie do mojej drogi. Eee, rozkoszuję się moją drogą. Znajduję chwilę na miłe momenty. Zauważam miłe momenty. Zauważam ludzi, którzy pojawiają się w moim życiu. Jestem uważna. Powoli w swoim tempie dążę do swoich celów. I powiem Wam, że każdy powinien doświadczyć Camino w takiej czy innej formie. Jakby odnaleźć się sam ze sobą i uważam, że jest to super również proces. Proces taki wstępny dla każdej pary, która chciałaby zamieszkać razem i jest krok przed tą decyzją. A mianowicie jest to fajna metafora taka pokazująca nam naszą przyszłość, nasze życie. Także jeśli jesteście parą i chcecie zamieszkać razem, polecam z całego serca pojechać razem na takie czy inne Camino, żeby się troszeczkę sprawdzić i poznać. Ponieważ te doświadczenia, które tam zachodzą, te procesy pokazują jakby nas, nasze oblicze, jak podchodzimy do stresujących sytuacji. Bo wiecie, wszystko jest dobrze, póki jest dobrze, nie? Ale tak naprawdę sprawdzamy siebie, sami też siebie sprawdzamy w trudnych sytuacjach. Te trudne sytuacje nam pokazują dopiero, jak ja postępuję, jakie mam myślenie, tak? Co ze mnie wychodzi, jakie jakości. Um, także fenomen Camino jest po prostu niesamowity, trzeba tego doświadczyć. I osobiście czuję, że bardzo chętnie dokończę kiedyś Camino w swoim tempie, może niekoniecznie też z tej samej miejscowości, w której ukończyłam drogę, ale mm, czuję, że jeszcze tam wrócę. Przy czym wyjeżdżając absolutnie nie rozumiałam tego fenomenu, bo słyszałam od osób, że jadą już trzeci, czwarty raz, czy, czy Bóg wie który. I mówię, okej, to samo miejsce, czy ta sama koncepcja po raz kolejny, w jakim celu? Natomiast sama czuję, że to było kosmiczne doświadczenie i chętnie je powtórzę. Może sama, może z kimś, albo kogoś zainspiruję, żeby wyruszył w tę drogę. Natomiast z czystym sercem polecam. Camino jest po prostu fenomenalnym doświadczeniem, którego Wam gorąco życzę. Jeśli się zastanawialiście od dłuższego czasu, czy pojechać na Camino, polecam. Nie czekajcie, tylko w drogę kupić bilet, nie zastanawiać się za dużo też, właśnie nie analizować, nie przemyślać, czy, czy to, czy sramto, czy buty specjalne. Wziąć wygodne buty w swoim tempie mm, i wyruszać, bo życie, życie nie będzie czekać. E, także życzę cudownych doświadczeń i odnalezienia siebie. Całuję Was, kochani. Pa, pa! Jeszcze jedna taka moja obserwacja, zapomniałam powiedzieć. A mianowicie, e, co zauważyłam już w zasadzie po powrocie z Camino, e, że zniknęło z mojego słownika słowo kiedy. To jest takie fenomenalne. Ja zawsze się pytam, kiedy się spotkamy, kiedy, kiedy to, kiedy tamto, kiedy siamto, kiedy owamto. To było takie moje słowo klucz. Natomiast jakby w ogóle ono się rozpuściło. I nie pojawia się w moim słowniku, tak więc to taka moja ciekawa, osobista obserwacja. I życzę Wam uważności na siebie samych. Może odkryjecie swoje jakieś ciekawe um, doświadczenie albo jakąś taką rzecz, która się Wam rozpuściła i nie istnieje w ogóle w życiu. Także całuję jeszcze raz. Pa, pa!